Czy zastanawialiście się kiedyś, jakie jest dziesięć najgorszych dinozaurów w Arku? Jeżeli tak, to ten film jest idealnie dla was. Dzisiaj pokażę wam dziesięć najgorszych dinozaurów w Ark. Słowo najgorsze oznacza w dzisiejszym odcinku najsłabsze w statystykach i najbardziej bezużyteczne. No jeszcze mały disclaimer. Dzisiejsza top dziesięć odnosi się tylko do P V E. Nie poruszamy tutaj P V P, na którym te dinki może byłyby jakoś użyteczne. Jest to też mapa The Island, więc zapraszam was wszystkich do oglądania. A więc numer dziesięć. Zaczniemy sobie od dinka zwanego Diplocalus. Występuje on na bagnach, nie ma na niego siodła i możecie go oswoić. Znajduje się on na dziesiątej pozycji przez to, że jest najmniej bezużyteczny z tych dinozaurów i też nie jest jakiś mocny. Jego życie czy obrażenia są dość słabe. Ma on jedną dłuższą, większą funkcję. Możecie, będąc w wodzie, podebrać od niego tlen. Jak to wygląda w praktyce? No więc załóżmy sobie takiego Diplocalusa oswoiliście. Bierzecie go sobie do wody i klawiszem E możecie po prostu e, zabierać od niego tlen. Każdy Diplocalus na jakimś tam levelu ma po prostu ilość tlenu, jaką ze sobą ma. No i możecie się zanurzyć tak jakby z nim, ale o dziwo możecie też na nim jeździć, na tak małym stworzeniu. Możecie też na nim jeździć pod wodą, co czyni go nawet okej dinkiem, aczkolwiek nie widziałem, żeby ktokolwiek gdzieś tam oswajał i wiecie, no nie przyda się wam za bardzo, jeżeli możecie na przykład mieć Sarko, chociaż no na początku jak nie ma nawet na niego siodła, przez co też jest to jego wada, bo nie ma siodła, czyli jest bardziej podatny na obrażenia, no to możecie sobie niby takiego oswoić gdzieś tam w początkowym, no ale to jest misja dziesiąta, więc myślę, że to jest taki dinek, e, nigdy go w życiu ja osobiście nie oswoiłem i nie polecam też wam oswajania go, ale nie jest to jeszcze szkodliwy dinek. Numer dziewięć. Na pozycji dziewiątej znajduje się Hiejodon, czy wiecie, o co chodzi, te takie małe pieski tak zwane. Występują one e, wszędzie gdzieś tak w górach na oczywiście The Island. E, nie możecie na nich jeździć, możecie je oswoić w taki troszeczkę dziwny sposób e, i możecie mieć na nie siodło, chociaż to chyba siodło nie jest, to jest jakiś meat pack tak zwany, e, na dziewiętnastym poziomie i po prostu e, daje e, jej to buffa do armora, czyli że jest bardziej odporna na wszystkie ataki e, i ten meat pack też ma taką, takie zastosowanie, że możecie po prostu wrzucić tam jakieś typy mięsa i to podwaja jego spoil time, czyli ten czas, w jakim to się zepsuje, e, i też zmniejsza wagę tego całego mięsa. Oswajanie, nie wiem, sposób jakiegoś udobruchania tego, tego Hiaedona, że to musicie go głaskać i tak dalej, zbudować sobie pułapkę, takie tam głupoty, a one występują gdzieś w paczkach od trzech do sześciu naturalnie i uważajcie sobie na nie, bo Biorą was inaczej. Działają na podstawie inteligentnych predatorów w Arku i nie zaatakują żadnego Rexa, żadnego nic wielkiego, co mogłoby je zabić, tak? Ale na przykład was ze sto H P, którzy im nie uciekniecie, zaatakują bardzo szybko w trybie agresywnym, czyli ich temperament bardzo szybko może się zmieniać na podstawie tego, czy jest jakaś ranna ofiara w pobliżu, czy też nie. No i myślę, że y, oprócz tego, że możecie zrobić sobie z niego takiego peta, kurde, jako pieska, możecie naprawdę ustawić go sobie w domu i ciągle go tam głaskać. No jest jak taki po prostu piękny piesek, może tam jakiś damage zadawać, ale staty są, no, takie z waty całkiem. To myślę, że poza tymi, tymi rzeczami nie ma większego sensu oswajania go i dlatego znajduje się on na pozycji dziewiątej. Numer ósmy. Na tejże pozycji ustawiłem Hesperonisa. E, ja wiem, że on ma funkcję składania jajek i to nawet tych złotych, z których można tworzyć kible, e, ale jakoś wydawał mi się raczej bezużytecznym dinkiem w Arku. Występują one e, gdzieś przy rzekach na tejże wyspie i nie możecie ich, możecie ich oswoić, ale nie możecie na nich jeździć, możecie rozmnażać, ale oprócz tych jajec, czyli składają one jaja, z których możecie po prostu robić kible, e, tak, czyli możecie je sobie tam oswoić dla tych jajek, no ale składanie takiego Hesperonisa to nie jest łatwa rzecz. E, no i w wildzie, w sensie kiedy jesteście gdzieś tam przy jakichś rzekach i tak dalej, możecie wy po prostu sobie zbierać z tych Hesperonisów jaja i nie wydaje mi się, że musicie je nawet oswajać do tego. Oswajacie je metodą na rybkę, na rybkę i po prostu musicie wziąć rybkę, zabić i przysunąć mu do dzioba i ten. A one są bardzo dziwne z temperamentem, bo będą was bić przy rzekach, mimo że są takie malutkie i no, ciekawa sprawa z nimi jest. I ja nigdy ich nie oswajałem, a jak robiłem sobie obraz na film dzisiejszy, to okazało się, że mogą być też shoulder petami. Numer siedem. No i tutaj pojawia się słynny, czy też może niesłynny pająk z Arka, czyli Araneo. E, wiem, że wiele osób mogłoby się tutaj nie zgodzić, bo jednak nie jest to taki aż dinek z waty i tak dalej, czy to właściwie jest robal, e, ale jakby, nie wiem, nigdy ja na przykład nie oswoiłem e, pająka w Arku i nie ma on jakichś większych funkcji, poza tym, że macie na niego siodło, możecie na nim jeździć, możecie go sobie oswoić, oswajacie go tym bug repellentem, no i tam mięskiem i tak dalej, zgniłym, e, wiadomo jak to z cave'owymi linkami jest, e, no i możecie go oswoić, jeździć na nim, możecie go rozmnażać, ale e, nie jest on jakiś szybki, nie ma on jakichś powalenie dobrych statystyk, no i, i nie widzę też celu po prostu oswajania go i się męczenia z tym, jak możecie sobie, nie wiem, oswoić Arthropluerę do jaskiń, chociaż też tak naprawdę jakbyście sobie takiego pająka w cave'ie oswoili, no to też nie będzie się na was nic agrować. No, nie jest to dinek marzeń, dlatego też jest na tej pozycji. Przepraszam, robal, bo dinkiem to tego nie nazywamy. Numer sześć.
No to jak mieliśmy pająka, no to teraz mamy węża, Titanoboa. Tak samo, nigdy nie oswoiłem tego dinka, czy też, kurwa, jak nazwać węża? Gada yy, w Arku yy, i muszę przyznać, że nie żałuję. W sensie, musicie go oswoić jajami, które są już zapłodnione, czyli fertilized egg. E, no i musicie go jeszcze tam zamknąć i walicie takiego węża. Tylko po co? To jest dobre pytanie. Możecie go oswoić, tak jak już wam powiedziałem. Nie możecie na nim jeździć i naprawdę nie rozumiem funkcji oswajania tego. Jego staty niby nie są aż takie złe, ale wiecie, wyobraźcie sobie, gdyby można było na nim jeździć, to by było jak z bazyliskiem, nie wiem, możecie tam pół, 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 może jest jeszcze jakiś szybki, no niby nie jest taki zły na lądzie i wiecie, możecie się zakradać i też możecie, jakby to powiedzieć, pływać fajnie w wodzie, ale nie ma w ogóle żadnego użycia tego dinka, czy tego gada w Arku, naprawdę, no bo wy na nim nie możecie jeździć. I też wielki disclaimer do tego filmu, to są dinki na P V E, na The Island, a nie na P V P, bo tam to może już się zmieniają te e, użyteczności dinków. Numer pięć. Na tej pozycji pojawia się Di-, Di-, Dimetrodon, gad, który jakby został połączony z Baryonyxem, to tworzyłby mniejszą wersję Spinozaura. Swoją drogą powinni coś takiego dodać w Arku. Możecie go oswoić, nie możecie na nim jeździć i można go rozmnażać. E, jego jedyną funkcją, jaka wydaje mi się jakkolwiek gdzieś tam jeszcze w granicach użyteczną, e, no to będzie to, że może być takim air conditionerem, w sensie zależnie od jego punktów ataku, czyli ile tam ma tych punktów ataku procentowo, y, on schładza was lub ociepla, jak tam jest wam zimno, czyli możecie go brać, tylko że nie weźmiecie go na ramię i, i tak naprawdę nie wyobrażam sobie chodzenia z nim wszędzie, czy nie wiem, brania go argentem tylko po to, żeby mieć więcej temperatury, więc jak dla mnie dinek bezużyteczny. Numer cztery. Na tejże pozycji znajduje się słynny zabójca mojego Thylacoleo, gołębie serce. E, jak ktoś nie wie, to był to mój e, lew workowaty z serii na The Island, bardzo sławny i bardzo dobry, którego zabiła właśnie taka purlowia. Oprócz tego, że są wkurwiające, to e, też nie mają za dużego użytku w Arku. Nigdy takowej nie oswajałem i nie będę oswajał. Nie możecie na niej jeździć, oswoicie ją sobie, ale czy jest jakiś większy sens? Okej, na P V P ma naprawdę y, większy sens, no ale na P V E y, możecie ona jakby wejść y, pod ziemię i wyskoczyć na waszych przeciwników, albo możecie tam trzymać w niej e- ekwipunek, tylko że na P V E nie macie za bardzo tego robić przed kim, tak? No bo tam macie tylko dinozaury, które nie są na tyle mądre, że będą wam ukradać toporek po to, żeby was opóźnić w rozwoju czy coś, nie? Wiecie, o co chodzi. E, no i to też, że nie możecie na niej jeździć, dużo robi. Niby nie jest linkiem z waty, ma naprawdę mocny damage i tak dalej, ale nie jest warta oswojenia.
No i dochodzimy w tym odcinku do top trójki, e, która moim zdaniem jest tak jak top jeden z ostatniego odcinka. E, dlatego też tutaj przed tą top trójką chcę powy-, po-, pokazać wam dwa wyróżnione dinki, które się do tego odcinka nie dostały. Może to brzmieć trochę dziwnie, bo to jest odcinek o najgorszych dinozaurach, ale przedstawię wam szybciutko te dinki. Pierwszym jest Mesopithecus. No, myślę, że możecie się o to przywalić, e, bo jednak rzuca on kupami i tak dalej, ale na P V E nie ma za bardzo on, wydaje mi się, większego sensu, no bo nie możecie go ujeżdżać ani nic, możecie go sobie wziąć jako shoulder peta i rzuca tam gównem spowalnia, co jest okej, ale też nie jest chyba aż tak bardzo użyteczne. A za drugiego myślę, że mogą posypać się bomby, czyli Ichthyornis. E, może zbierać rybki z za was, w sensie możecie go wysłać na takie polowanie i przynosi wam rybę. I m-, może dlatego właśnie warto go oswoić. No ale tak naprawdę jeżeli nie oswajacie go przypadkowo, to nigdy bym raczej się nad nim tak nie spuszczał, no chyba że tam jakąś wydrę czy coś oswajacie. Nie wiem, czy jest to aż taki dobry dinek, dlatego też dam go w wyróżnionych. No i dochodzimy do top trójki, czyli numer trzeci. Compsognathus? Kompi, jakby ktoś pytał. To takie małe dinki, e, które was będą denerwować. W ogóle to top trzy to też jest top trzy denerwujących dinków. Nie no, aż tak to nie. E, kompi. Możecie go sobie oswoić w prosty sposób, tam stranka czy z czegoś, tylko że ucieka im bardzo szybko torpor i wrzucić im szybko tam jedną, może dwa prime mity, e, ale nie jest to aż takie użyteczne. E, no po co? Po co wam taki dinek? Jeżeli byście mieli gang pięćdziesięciu, to nie wiem, można sobie robić jakieś challenge czy coś. Możecie go też wziąć jako shoulder peta, by the way. No ale nic poza tym nie zrobicie. No na P V P pewnie jest jakiś użytek tego dinka. E, tutaj na P V E raczej zerowy. Zauważyliście w ogóle stronę, jaką różni się ten film od poprzedniego, czyli top dziesięć najgorszych od top dziesięć najlepszych? W tamtym filmie, idąc coraz bardziej do top pierwszego dinka, do top trójki i tak dalej, i tak dalej, idąc po prostu w górę po drabince, e, więcej miałem do powiedzenia o danych dinkach. Tutaj to zmniejsza się coraz bardziej. Ciekawe, że teraz mamy na odwrót. Numer drugi. Na drugiej pozycji mamy złodziejaszka, nie aż tak złego jak Ichthyornis, e, ale może on wam ukraść itemy, jeżeli jest nieoswojony i będzie z nimi spierdzielał, ale jak go szybko zabijecie, to odzyskacie sobie ten item bez problemu, e, ale są wkurzające, tak? E, zawsze wam zabierają itemek, który jest na waszym pasku zero. Jeżeli żadnego nie ma, to wam wezmą randomowy, ale jeżeli już wychodzicie gdzieś, gdzie te Pegomastaxy są i robią wam problemy, to stawcie sobie jakieś gówno berki pod slota pod numerem zero. E, możecie je oswoić, nie możecie ich ujeżdżać i możecie je rozmnażać, tylko po co? Mają bardzo słabe życie, no a od dinków żadnych, e, itemków nie będziecie kraść. Na P V P za to na pewno ma dużo użyteczność, ale tutaj, no tak średnio bym powiedział, tak średnio. No i numer pierwszy, To dinek, z którym się w sumie do końca nie zgadzam. W sensie uważam, że to top trzy jest takim numerem pierwszym i będzie to Troodon. E, Nie uważam, że on się jakoś wyróżnia od top dwa czy top trzy, ale no też nie ma za dużego użytku. Na P V P za to pewnie ma naprawdę duży użyczek, ale tutaj nie za bardzo. Oprócz tego, że e, gdy będziecie go próbowali oswajać, to się zabijecie piętnaście tysięcy razy, bo one są bardzo agresywne i tak dalej, to ich metoda oswajania jest dziwna. Musicie poświęcić swoje dinki, i to czasami duże, e, aby on się oswoił. Czyli on musi zjeść waszego dinka, który jest piętnaście razy większy od niego na przykład, żeby się oswoić, na takiego małego gówna, które nic nie robi. Myślę, że to deal idealny. No, naprawdę. E, oprócz tego, że możecie go sobie oswoić i może on tam szukać pewnych ofiar, bo ma taki dziwny tryb e, prey, e, ale e, to myślę, że też nie jest argument do tego, aby postawić go gdziekolwiek wyżej, żeby był jakkolwiek użyteczny. No i poza oczywiście jego statystykami jest jeszcze jedna dziwna rzecz. Nie może on być shoulder petem, a na przykład taki Microraptor już może być. E, no, ciekawe to jest, bo Troodon jest na tyle mały, że jako shoulder pet powinien się znaleźć. Już nie mówię, że ja bym go nosił na ramieniu, bo no, niektóre dinozaury są po prostu za duże, aby nosić je na ramieniu, nawet te w arku, ale jak na tą skalę arka, to dziwne jest to aż, że nie możecie takiego Troodona nosić sobie na barku, bo powinniście przynajmniej. I e, nie bierzcie tego sobie tak personalnie, że to top jeden jest takim wielkim top jeden, tylko tak jak mówiłem, ta trójka dinozaurów to jest, to są dinozaury, które nigdy nie powinniście oswajać. I ciekawe jest to, że z tym top dziesięć e, nie oswajałem żadnych dinozaurów, tak żebym, nie wiem, robił odcinek cały z Arka i oswajanie ich, ale parę zdarzyło mi się tam oswoić niechcąco i gdzieś tam, nie wiem, na przykład Kompi był jako shoulder pet i ja nie wiem, no po prostu jakieś tam dinozaury przypadkowo sobie oswoiłem. E, I mam nadzieję, że też nie wybuchnie wielka drama po tym filmie ani nic, e, bo jestem bardzo ciekawy waszych typów i możecie je zostawić sobie w komentarzach, albo też dinozaury, których ja tutaj użyłem w filmie, możecie napisać, dlaczego one są właśnie użyteczne, dlaczego wam się przydały i tak dalej. I możemy się, wiecie, mm, wymienić, że tak powiem, opiniami, więc nie zjedzcie mnie za to, że na przykład y, postawiłem Diplocalusa na dziesiątym e, miejscu, a Diplocalus jest waszym ulubionym dinkiem. No i to by było na tyle w filmie. Jeszcze raz chciałbym e, powtórzyć mój disclaimer, czyli to były dinki na P V E, a nie na P V P, bo niektóre z tych dinków naprawdę by się przydały tutaj na P V P, e, a, a po prostu było to The Island i P V E, więc co? Ja wam dziękuję za oglądanie, dajcie znać, czy chcecie top dziesięć najbardziej denerwujących dinków w Arku, e, a ja się z wami już dzisiaj będę żegnał, idźcie sobie obczajcić e, resztę kontentu z Arka na kanale. Trzymajcie się, do następnego odcinka, siemano!